Proszę Państwa, ekolodzy zyskali właśnie nowego sojusznika w walce o środowisko. To reżim Łukaszenki. Białoruś wnosi skargę na Polskę za mur na granicy, bo martwi się o środowisko naturalne puszczy. Łzy wzruszenia spływają po policzkach aktywistów.
Imagine all the people.
Przecież wcale nie chodzi o nielegalnych imigrantów, którymi próbowano destabilizować sytuację na polskiej granicy. I wcale nie chodzi o to, że Niemcy chcą wymusić przyjęcie przez Polskę 2000 nielegalnych imigrantów, bo sobie z nimi nie radzą. A skąd? Nawet nie pomyślicie, że aktywiści mogą być po tamtej stronie.
How dare you?
A czy to nie aktywiści klimatyczni byli zaangażowani w tworzenie Europejskiego Zielonego Ładu i FitFor 55, za które zapłaci każda polska rodzina? Walczyli z produkcją energii z węgla, chcieli zamykać kopalnie w Polsce i ignorowali ostrzeżenia z Polski. To ich lobbying w Komisji Europejskiej pozwolił Putinowi na uzależnienie od siebie Europy i sfinansowanie wojny z Ukrainą. Przypadek? Nie ma przypadków. To wszystko już było. TVN powie krzykliwą historię o uchodźcy płynącym przez 6 dni Bugiem i o kocie, który przyszedł na granicę z Afganistanu. Politycy opozycji znów będą oczerniać polskich funkcjonariuszy Straży Granicznej, a TSUE znów zarzuci nam niepraworządność.